Witam Was serdecznie. Dziękuję, że odwiedziliście moją stronę internetową i zapraszam Was do posłuchiwania tego wszystkiego, co się dzieje w moim życiu. Tak się złożyło, że w 2012 roku, we wrześniu, troszeczkę mi odbiło i przeszedłem proces 21-dniowy przejścia na odżywianie się światłem. I od tamtego czasu ten styl życia pogłębia się w moim doświadczeniu i na tych filmikach, w tych moich różnych opowieściach dzielę się tym wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Jak wygląda ta moja droga do takiego pełnego breatharianizmu, czy nawet dalej, która jest pełna różnych ciekawych doświadczeń, bardziej lub mniej miłych. Fajnie, że jesteście, fajnie, że w ogóle życie toczy się w taki sposób, jaki się toczy. Ono jest, jakie jest. Że my możemy odkrywać swoją moc w określaniu tej rzeczywistości, w tym, co widzimy wokół siebie, w sobie, bo tak naprawdę tylko i wyłącznie w sobie. Bo to wszystko, co się postrzega, to się postrzega gdzieś tam w naszym umyśle, wewnątrz i nadajemy temu znaczenie. To jest ta droga rozwoju każdego z nas. Tak więc zapraszam Was na moją stronę, zapraszam Was do obejrzenia moich filmików, zapraszam trochę do bębnienia, może wspólnego, może do posłuchania tego, co gdzieś tam te bębny wybębniają w moim życiu. I dziękuję, bo to wszystko po prostu, wszystko służy nam, daje nam tak wiele, byśmy mogli się uczyć, uczyć się jednego, bo wszystko, ale to wszystko sprowadza się do jednego. Sprowadza się do miłości, do kochania, do kochania siebie, tak totalnie bez warunków. Do kochania każdej osoby, każdego życia, każdej przestrzeni, która nas otacza. Niech płynie rzeka miłości. Kocham Was i do miłego. Może spotkania, może zobaczenia, może posłuchania. Jeżeli macie jakieś pytania czy jakieś refleksje, zachęcam Was do pisania, do kontaktu. Po to jesteśmy, żebyśmy się wzajemnie wspierali i dzielili się nie teorią, ale doświadczeniem. Dziękuję.